Numer osiem S P siedem Gniezno kontra S P Dąbie.
Chodźcie do mnie jeszcze na okrzyk. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Zapraszamy drużyny chłopaków na wyznaczone boiska.
Chodźcie wszyscy. Słuchajcie, chłopcy.
Raz jeszcze przeczytam kategoria U osiem chłopaków.
Słuchajcie, to jest bardzo ważna rzecz, żeby cały czas, nawet jak prowadzimy, albo nawet jak przegrywamy, gramy jak to było zero zero.
Ej, chłopacy!
Boisko numer jeden S P Łobżewica kontra Trójka Złotów.
Chłopacy!
Na dwójce piłkarzyki Pyzdry, S P Pniewy.
Trenerze!
Na trójce ekipa Żubra kontra Sokoliki Kaszczor.
S P, A B, S P!
Boisko numer cztery, jedynka Międzychód kontra S P Mchy.
Dawaj, gaz, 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 gaz.
Na piątce Wojownik Piasta Damasławek, ósemka Krokosze.
Wszyscy, wszyscy, Grzesiu, wszyscy! To nie jest...
Boisko numer osiem, S P siedem Gniezno kontra S P Dąbie. Zapraszamy drużyny chłopaków na wyznaczone boiska.
Ej, to jest tak nisko? Tak zawsze było? Jakoś mi za nisko, bo ostatnio u tego, u Koteckiego wyżej. No nie, to jest na maksa już. No. Matka jest.
Hmm?
Matka jest. A ojciec idzie na bramkę już tam chyba, nie?
Słuchaj, bo jak się tylko słyszę, że coś tam jakiegoś naszego straszą czy coś takiego, to robię to.
No ona już tu stoi, zobacz. No nie, no na razie to musi sędzia to wy, wykluczyć, nie? Ten trochę nieogarnięty ten sędzia trochę. Ta już stoi, kurwa, żeby drzeć mordę. No spierdala tam.
Dawaj, gramy, gramy.
Się cieszysz tej.
Mocniej, Emil. Na początku mocniej.
Już drze mordę, kurwa. A nie, Jezus, nie mogę, bo ja tu wysłałam.
Wracam, bo jest sam Heniu. Brawo, Emil. Biegamy, jeden, jeden, jeden.
O Jezus, oni nie będą słuchać naszych. Kto?
Brawo, Antoni.
Kto co robi?
Brawo! Emil, Emil, na swoją.
Super, Gracja, brawo Antek.
Ej, prosiłam was o niegranie tą piłką.
Gramy, gramy. Na gwizdek, okej, na Chłopcy, chłopcy, więcej zaangażowania, więcej biegania, dobra?
Odłóż tą piłkę i siedź na tej ławce.
Gracjan. I gramy, Gracjan, dawaj. I gramy, dawaj, Gracjano. Brawo, Gracjan, brawo, Gracjan. I gramy, gramy. I grają, Gracjan. Dawaj, dawaj. Za łatwo, Gracjan. Brawo. Brawo, Antoni.
Po co tak strzela z daleka?
Okej, dawaj, dawaj, i gramy.
No dobra, no.
Emil troszkę wyżej, do przodu.
No to nie, no bo...
Taką podjął decyzję, no spokojnie.
E, Heniu! Heniu stoi.
Szukamy sobie miejsca, szukamy miejsca, Antek wprowadza. Okej.
Się wkurza, no to niech bliżej podejdzie.
Gramy, gramy.
Ej, jeszcze raz bramkarz zaczyna. Emil, jeszcze raz bramka. My gramy apozycyjnie, bo Emil gra jako napastnik, a ty się cofasz.
No.
No właśnie. Zdał się na chłopaków tam z przodu.
Brawo, brawo.
Co?
Odwrócić się, chłopcy, nie, nie stójcie tu w dwójkę. Emil tam do jednego dobiegnie. Dawaj, Gracjano, wprowadza. Brawo, Gracjan. Dawaj, Antek. Brawo, Antoni.
Wszystkich to się nie przejdzie, nie?
Gracjan.
Wszystkich to nie przejdzie naraz, nie?
Ciężką pozycję.
Trenerze, trochę zasłaniasz mi, wchodzisz na boisko. <laughs> Ta też wchodzi po boisku. A po co ten trener stoi przy naszych tam?
Gramy, gramy, Emil. Brawo, Emil. Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, Kenny, jeszcze. Dawaj, Gracjan, wracamy, Gracjan wraca. Brawo, Antoni, świetny powrót. Wracamy jeszcze. Brawo, Emilo. Nie tam, nie tam, nie do środka, Emil. Emil, nie do środka z piłeczką. Szukaj, kto jest bez krycia. Mocne podanie, dawaj, Emilo. Podania szuka. Aj, szkoda, gramy, gramy. Dawaj, Emilo, dawaj, Emilo. Jeszcze gramy. Podejdź, podejdź. Okej, rzut rożny. Rzut rożny kryjemy. Jeden do wprowadzającego troszkę tam, ok?
Pokryć!
Reszta kryje. Bliżej linii. Gracjan, bliżej linii. Bo jak będzie wprowadzał? Ok, jeszcze. Dobra. Jak pro, będzie wprowadzał, to odbierasz, jak moda, to biegniesz. Dawaj. I gramy. Gramy, Gracjan, odbieraj. I dawaj, wychodzimy, Heniu. I dawaj, Heniu, wychodzimy, dawaj, Heniu. Brawo, Antoni. Brawo, brawo.
Ledwo tej pisałam.
Bo to jest mała bramka.
No, ciężko, nie? Dawać, chłopaki, spokojnie!
Super, ekstra, chłopcy. Szykuje się tak jak ostatnio Kazik do wejścia. I gramy, chłopcy, gramy odważnie, gramy odważnie. Dawaj, dawaj, Gracjano, dawaj, Gracjano.
Emil nie za...
Jeszcze Gracjan. Brawo, Gracjan. Brawo, Gracjan. Oj.
V.
Ej, Antoni bierze.
Na prawą nogę jest. Antoni bierzesz już wolny, Gracjan, bo jest na prawo.
Hej! No zamknij buzię!
Antek bierze, Gracjan, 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 Antek, bo jest na prawą nogę.
Będziecie się tak zachowywać, to nie wejdziecie.
Dawaj do przodu.
To trener, oni nie słyszą, co trener do nich mówi.
Heniu, do przodu dawaj.
Aj.
Okej. I zmiana, Emil, Emil, chodź. Dawaj, dawaj. Do przodu dawaj. Emil, spokojnie, będziesz jeszcze wchodził tak jak ostatnio.
Heniu! Heniu co sobie tam rysuje?
Co?
Heniu sobie coś tam rysuje. Jakieś linie sobie rysuje.
Taktykę, taktykę sobie przypomina.
No.
Biegamy, biegamy, Kazik.
Nie na raz!
Kazik do końca, do końca.
Kazik, dawaj, dawaj. Dawaj, Antoni, głowa do góry. Brawo, Kazik.
Super.
Dobrze ustawiony. Kazik dobrze ustawiony. Gramy, gramy, Kazik. Jeszcze Kazik. Wraca. Brawo, brawo.
A Edyta poszła do tej żabki?
Nie wiem, jak przyszłam, to już jej nie było, więc może poszła.
Gdzieś mi zniknęła. <laughs> No.
Filip do przodu troszkę. Graj, graj, graj. Dawaj, Kazik. Jeszcze Kazik do końca.
Tak nie krzyczy trochę, krzyczy, ale nie krzyczy.
Jest spokojnie.
Na razie jest spokojna. <laughs>
O, dawaj, dawaj, brawo, Kazik, walczymy. Brawo, Antoni.
Brawo, brawo. Tak, żyje, żyje. Bardziej niż ci chłopcy chyba.
Ale co to było? Coś z tyłu, go kopnął się.
Co tam się stało?
Kopnął go od tyłu, nie?
Teraz Gracjan spróbuje.
Drużyny półfinałowe
Gracjan, teraz ty, lewa noga.
Wojciech?
dziewcząt, teraz odpoczywacie, za chwilkę
W ogóle nie był zainteresowany piłką.
Lewa noga, Gracjan.
No wiem, ale, ale generalnie nie bądź jak mamuśka.
rozpoczniecie swoje zmagania, ale
Co?
<laughs> Nie bądź jak mamuśka.
zapraszam Was po odbiór strojów
No ale on w ogóle nie był zainteresowany, tylko skoczył do
Wiem.
Nike'a.
Antka i go kopnął po prostu.
U osiem dziewczyny na półfinały odbieramy stroje Nike, tylko drużyny półfinałowe.
Antek! Teraz Gracjan, Gracjan teraz. Antek, dawaj pod bramkę. Dawaj przed bramkami. Gracjan próbuje, jest na lewą nogę.
Ja nie wiem, czy oni w ogóle cokolwiek słyszą.
No, no to jest tragedia, nie?
Bo to by musiał się tam drzeć, to.
No. Uderz! O!
Ej, szkoda, brawo, brawo chłopcy. Dobra akcja. Dawaj, dawaj. I na swoje pozycje.
No, bo tu tam, a już nie była wcześniej, ta muzyka nie grała, nie?
No.
No.
Ja ledwo tutaj słyszę, więc
No.
No tak Henio od tego nie, od niechcenia tak strzelił.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Twoja, Heniu, super!
Brawo,
Brawo!
Brawo! Brawo!
Heniu. Jeszcze Gracjan, dawaj, dawaj. Ciężko się tam przebić.
No, bo wszyscy, bo obrona, bo obrona Częstochowy.
naraz, nie?
Musimy strzelać z takich faz przejściowych jak wcześniej.
Czyli wiem, taki kąt.
Brawo, brawo Kazik. Gramy, gramy do końca. Brawo Antek, głowa do góry.
Aj.
Okej, okej, dobra próba, dawaj, dawaj.
Tak ja wiem.
Jak będzie przerwa, bo dziesięć minut trwa, więc na początku drugiej wchodzi następna osoba, nie? Dawaj.
No ale gramy już!
Brawo, Antoni!
No Jezu, akurat teraz, tej, jak już wszyscy do niego dolecieli tej.
Gramy, gramy, dawaj, dawaj! Heniu jest sam, pomagamy sobie.
Tam jakaś górka jest w ogóle, spad.
Tak, jest, no bo to za boiskiem jest, nie? Brawo! Gramy, gramy!
Co?
Aj, brawo!
Brawo!
Super! Brawo, Gracjan! Brawo, Gracjan prawą nogą. Antoni!
Jeśli chodzi o półfinały dziewczyn, liczymy w tym momencie i za kilka minut ogłosimy wam, kto
Antoni, o to chodzi! Dawaj, na swoje pozycje.
Gracjan!
awansował do półfinału.
Antoniego muszę zmienić.
Gracjan!
Do drugiej, bo coś go tam boli.
Trochę...
No bo tam mówię, to kopnął go z tyłu.
O, zmienimy go, będzie trochę ten też odpocznie, nie? Ale to jeszcze chwila. Okej, dobrze, dobrze, gramy, Antek! Brawo, brawo, gramy, gramy!
Tamten dostał w oko od Antka przez przypadek.
Brawo, Kazik! Super akcja, Kazik, graj, graj! Brawo, Antek! Gramy, gramy, Kazik, dawaj, dawaj!
Mógł podać do tego Kazika.
Brawo, Kazik! Dawaj do końca!
Dostał w twarz. Z łokcia chyba dostał. Troszkę falują. Dwa czy trzy?
Trzy.
Tak jak w poprzednim.
Tak?
Chyba też tak było.
Trzy nie było cztery.
A nie, no ale w połowie. Nie, to było dwa chyba. Co? Zmiana. Chodź tutaj. Grzesiu?
Nie, nie chcę zmiany.
Nie chcę zmiany.
Graj, graj, Kazik, graj!
Nie chcę. Dobra, dobra.
Absolutnie, broń Boże.
O, krew będzie lecieć, nieważne.
Gramy, gramy!
Dawaj, Heniu, wracaj!
Coś gadali, że udaje, nie?
Że Kazik udaje? Co za wiara, ty.
Gdzie?
Kazik akurat by nie udawał, ty.
Brawo, dawaj, Gracjano, głowa do góry! Gracjan, głowa do góry!
Aj, pomysł dobry.
Jeszcze gramy! Mówię ci, że wiesz, nawet na ten, na, na pamięć.
Aaaa!
Ajaj.
Okej, chodźcie! Chodźcie, chłopcy, dawaj, dawaj! Chodźcie, chodźcie.
Szybciutko!
Gracjan! Przerwa, chodź!
Chodź!
Brawo Filip, świetne obrony.
Super.
Filip musi zachować koncentrację od początku do końca.
Tak.
Teraz
Uh!
O, no.
Czyli to, czyli
<laughs>
Wieje jak nad morzem, nie? Czasami po prostu.
Halny. Antoni, szybko!
Chodź, Antoni, odpoczniesz chwilę, dobra? Antoni, odpoczniesz chwilę? Chcesz grać?
<laughs>
albo cię boli, albo nie.
Bo ja bym chciał też tobie dać odpocząć, żebyś był na następne mecze, jak coś boli.
No, napij się.
To zmieniamy Kazika, tak jak, na, jak ostatnio, ale wejdziesz jeszcze spokojnie, dobra?
Napij się. Napij się.
Yy, zaczyna teraz Grzesiu, Grzesiu z przodu i ta trójka zostaje.
Podjedziesz bardziej tą piłą, wywalisz, tam się nie przejmuj.
Tak, jeszcze zostajemy. A później będę zmieniał jeszcze tych, którzy grają od początku, dobra? Okej? Tak, żeby wam dać odpocząć jeszcze, okej? Filip nie, bo bramka, Filip jest bramkarzem, więc daje sobie radę.
No Filip jest na bramce, nie?
Grzesiu gotowy?
Tak, chłopcy, utrzymać to, co było, tak?
A
I sta- starajmy się grać jeszcze więcej zespołowo, bo z tego strzelamy bramkę. Dawaj. Zmiana stron.
leci ci ta woda, tej gościu. Aha, bo to nie jest nie kapek. Dobra, bo tu filmuję. Zgraju, siadaj.
Będzie bliżej do potencjalnych bramek.
Ta, o, to muszę się tak przystawić. <laughs>
Keniu, yy, ten, yy, yy, Kazik, co zabolało?
Oko? A co, z łokcia? A z pię- o kurde, z pięści w oko.
Ale żyjesz? To jesteś twardziel.
Tak jest, piąteczka.
To już nasi, nasi gotowi.
Filip!
Koncentracja, Filip usiadł. <laughs>
Może medytował.
A cicho, bo moja mama widzę, że go na, na rękach niesie.
Gdzie jest? A.
Czyli już był, ma, maruda był. Idzie jeszcze naokoło. Bo tu nie ma wejścia. Wyżej podbiegnę i go wezmę przez to, przez barierę.
No, najwyżej. A czym on wchodzi na boisko?
Ja te pierwsze dni jak z nim byłem, to mogłem z nim wszędzie wyjść, nie? Ale
Czemu tam jest
No właśnie, nie?
teraz jak są ząbki...
jednego zawodnika więcej?
Ten trener starej generacji, stoper jeszcze nawet.
No, chyba tak. Stoper, nie? No. Żeby nie było czasem czasu, nie?
Ale, ale Krzysztof Rex.
No, nie.
<laughs>
No chyba się
Ej, byłem w piątek i, i, i Krzychu tak pierdolił jednego. Gdzie
Kogo?
jednego takiego chłopca, co wszedł na koszykówkę. Możesz mi tu nie rzucać, bo ja z nim gadałem.
Czym?
Możesz mi tu nie rzucać? Dobra, okej, wracamy, wracamy, zespół pracuje.
Musi zrobić zwód. Czemu on zwodów nie robi żadnych?
Łap, łap! Dawaj, dawaj. Brawo, Keniu.
Ej, kogoś zejdź z tego boiska, gościu, tej.
Brawo, Antek. Szukaj podania, Antoni, później. Okej.
Faul zrobiła.
Odsuwamy się, odsuwamy się, chłopcy.
Do tyłu!
Jest piłka przeciwnika. Słuchamy gwizdka.
wróciła, wiesz? Tam poszła.
A, poszła naokoło, dobra.
Z powrotem tam idzie.
Aha, no to myślała, że może nie ma wejścia.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ależ piękna tutaj rywalizacja, trochę wieje w tej środzie wielkopolskiej.
A. Trochę. <laughs>
Ale myślę, że zawodnicy i zawodniczki są gotowi i zdeterminowani. Teraz panowie rządzą na boiskach. Przypominam cały czas, trzaskamy sobie zdjęcia w fotobudce. Zapraszam całymi drużynami na obiad. Obiad tutaj przy wyjściu na was czeka, są ławeczki, więc na pewno inne drużyny siedzą, więc poznacie, w którym to jest miejscu.
Graciano, wiesz, Graciano. Brawo.
Yeah!
I znowu nie było bramki.
To jest właśnie
Yy, Ula, Gracjan szczelił.
i to jest Rządzie Wielkopolski, dwudziesta piąta jubileuszowa edycja finału Pucharu Tymbarku, finału województwa wielkopolskiego.
<laughs> Nie przesunęłam.
Puszczę ich wszystkich, żeby dać odpocząć tym naszym podstawowym.
Coś czuję, że Antek chce bramkę strzelić jeszcze.
A no wiem, ale na te pięć minut wpuszczę wszystkich, już nie patrząc na wynik, bo, bo to się przydadzą te siły później, nie?
Ale widzę, że...
Teraz właśnie kończymy fazę grupową chłopaków.
Oni będą obrażeni, pewnie jakąś możemy bramkę stracić, ale... Dobra, chodźcie.
Cofnąć, cofnąć!
Wracaj, wracaj!
Za chwilę wejdziecie wszyscy.
A, dobra, jest Henio, dobra.
Teraz tak. Teraz tak. Tak. Yy, Kazik wejdź, bo chcę odpocząć, dać odpocząć tym, co grali od początku, dobra?
Nie daj!
Ale to jeszcze chwilę.
Antek, wróć!
Brawo, Heniu, Filip, dawaj, dawaj.
Brawo.
Yy, już nie, nie. Yy, ty wejdziesz za Henia do obrony.
Rodzice, nie ma co się wstydzić, fotobudka także jest dla was. Róbcie sobie pamiątkowe foty ze swoimi
Yy, ty wejdziesz za Antka na prawy.
O, jest te. Kupiłaś?
podopiecznymi. No bo to fajna chwila, no.
Pepko? O.
Patrzeć na swojego syna czy na córkę, którzy grają, a jeszcze móc mieć z tego pamiątkę w postaci darmowej, darmowej
Dobra. A po co tak?
Ale podanko.
fotobudki.
Oko.
Grzesiu, ale Kazik przejdzie na lewe skrzydło.
To jest właśnie fajna sprawa.
Ja wszystko ustawię, dobra? Jak będzie nasza piłka.
Ale podał, widziałeś to?
No.
Jak będzie nasza piła, to zrobimy zmianę. Za dwie minuty
Też dobrze przyjął, nie?
A jest tam jakiś...
wchodzicie wszyscy. Dwie minuty. Gdzie tam moja mama?
Idzie?
Dzwoni do mnie. Dobra, no. Wytrzymam. Gramy, gramy! Jeszcze?
Ojej, chciał zrobić zwód.
Okej, nic się nie stało, gramy dalej, gramy dalej.
Aj, aj.
A!
Dobre, dobre. Chłopaki do tyłu tutaj, za linię, nie przeszkadzać.
Filip, koncentracja, wyjdź troszkę.
A Gracjan jeszcze im po piłkę poszedł?
Tak, gracie.
Najwięcej bramek.
Zamiast sobie odpocząć.
No, to on jeszcze leci im po piłkę.
Aj, za szybko, Antoni.
Co to?
Można podprowadzić, nawet sobie zagrać z Gracjanem.
Przyjmij sobie ją.
Spokojnie.
Spokojnie, jest dobrze, okej.
Dobrze gra, super.
Wszystko jest okej. Podprowadź sobie, jak masz szansę.
Co? Cześć Gracjela?
Antek, pamiętaj, że się...
<laughs> On cały czas to powtarza.
Chyba miał wałkowane miał wczoraj chyba.
Brawo, Grzesiu!
Dobrze.
Co ja zrobiłem? Chodź, Emi, bo za chwilę wchodzimy.
Gramy, gramy, brawo, Gracjan! Jeszcze gramy, dawaj, dawaj!
Byłem tak.
I walczymy.
Filip Mrugalski dobrze broni.
<laughs> Brawo, Heniu!
Brawo, Heniu! Gracjan wprowadza! Dobra, jesteście gotowi? trzydzieści sekund zostało, więc jak wyjdzie następna piłka i będzie nasza piłka, to robimy zmianę, dobra? Tak, żeby, żebyśmy wiedzieli, że jest nasza piłka i mieli chwilę na wykonanie.
Graj! No ten już chodzi, chyba bezwkurwiony, bo mu nie podał tej.
Gramy, gramy!
Jezu, znowu, weź go zmień, kotek.
Dawaj, brawo, dawaj Heniu, dawaj Heniu. Gramy, gramy, dawaj, dawaj.
Antek, wstawaj!
Zaraz będą zmiany, Antoni. Okej.
No jak?
To robimy zmiany od razu.
Teraz jak...
No
Heniu przyjdzie
Teraz jak miał...
to po co Antek leży?
do mnie, Gracjan
No ale teraz akurat jak strzelał.
No to po co? No już teraz strzelał, to już teraz... To już...
Ale teraz przerywa jak się stało.
Emil,
Zmiana! An Kotek, Antek chce zejść.
Antek, chodź, robimy zmianę. Piąteczka. Odpocząć. Odpocząć.
Weź się napij, super, ten piano.
Ja nie, ja mam picie w szatni.
Co płaczesz? A, to,
Emil,
Ja mam picie w szatni.
to, dam, to dam ci zaraz.
Ale wie, gówniarze.
walczymy.
Co? Spokojnie.
I walczymy teraz, dawaj.
Mamy zaprzyjaźnionego, zaprzyjaźnionego ratownika, to też może pomóc.
Filip Grajek do przodu, Filip. Otwierasz, dawaj, otwierasz.
Antek.
Brawo Kazik. Brawo Kazik, dawaj do końca. Dawaj, dawaj, brawo Kazik.
Dobrze, Kaziu, nie szarp! Ka
Brawo Kazik. Dawaj, dawaj Grzesiu, dawaj Grzesiu. Wyjdź, wyjdź Emil.
Emil, lepszy!
Brawo, oj.
Brawo! Oj, ale faulują, to jest strasznie.
Oni tylko faulują teraz.
Strasznie faulują, no.
No właśnie.
Szykujcie się, bo jak Emil nie będzie mógł grać, to ktoś z was wchodzi, nie?
Oni tak. Ja mogę wyjść na obronę.
Heniu, Heniu, Heniu.
Heniu, Heniu!
Heniu, możesz grać?
Hanio, Haniu wchodzisz na za Emila.
Heniu?
Ja mogę grać.
Heniu? No dobra, to...
To czekaj, czekaj.
Nie wiadomo, jeszcze czekaj.
Emil!
Czekaj. Emil, dasz radę?
Zmiana?
Emil!
Emil, dasz radę?
No nie słyszy. Mówi, że da.
Mamy już drużyny
Dasz radę, Emil?
Dobra.
półfinałowe, proszę o
Można jeść.
Emil wykonuje rzut wolny.
skupienie. Pierwszy półfinał dziewczyn Z S P Borek
My się z nimi gramy, to są
Dobra.
Wielkopolski kontra S M S Remes Opalenica.
najlepsi od nich.
Filip!
Drugi półfinał dziewczyn S P
Kibicować chłopakom.
Grzesiu, dawaj, dawaj!
Gołuchów, ekipa Żubra kontra piętnastka Kalisz.
O Jezu!
Gramy, dawaj Filip!
Dawaj! Dawaj!
No dawaj Filip!
Zapraszamy drużyny półfinałowe po odbiór strojów Nike.
<laughs> Ale faulują, strasznie popycha.
Dawaj, dawaj, gramy, gramy!
Ten z czwórką popycha ciągle. Teraz Kaziu leży tej.
Ej, to teraz ja chcę wejść.
Brawo Emil, gramy, gramy!
No ale nie, no faulują, bo ja widzę, ten jeden tak ciągle fauluje, nie?
Dawaj Filipu, dawaj Filipu! Dawaj Kazik, brawo Filip!
Tu jest, tu jest. Ale świetnie. Ty kolejny.
Dawaj, dawaj Emilo, głowa do góry! I gramy Emil, dawaj Emil do końca!
Daj Emil, jesteś lepszy od nich.
No dawaj, Kaziu!
Lepszy!
Aj, prawie, gramy, gramy, dawaj!
Dawaj, dawaj!
Aj,
Jeszcze! Jeszcze!
świetnie, dawaj, dawaj jeszcze!
Lepszy!
Ja!
Ekstra chłopcy, brawo!
No.
Greg w końcu strzelił.
No.
Dalej boli ta noga.
No.
Dobrze, że oni z nami będą grać.
Dobra, zaraz jest koniec i tak jeszcze.
Dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba sobie podziękować. Nikt tu specjalnie nie faulował. Oni po prostu byli troszkę wolniejsi w tym momencie i dlatego cię sfaulował.
No, bo nie dobiegł, nie dobiegł, nie dobiegł do ciebie do piłki, więc kopnął cię w nogę po prostu, nie?
Nie? Spóźniony, nie?
Bo już piłki ci nie zabrał.
Chłopcy, bronimy teraz, jest rzut wolny.
A co tutaj to czterech jest samych?
No nikt nie poszedł do przodu. <laughs>
Oni stamtąd strzelali.
Tak, ja stąd, ja stąd cztery. Ja stąd cztery.
Oni myślą, że to jakiś karny tej. Ręka była.
Kazik, Kazik!
Ustawcie murek!
Niepotrzebnie.
No on jest, on jest mały akurat, nie?
Ja, ja stąd jestem już na murek akurat.
Dawaj, dawaj.
No jest duży, są chłopakiem.
Teraz murek ustawcie, teraz murek, chłopcy. Emil, tam gdzie sędzia, Emil.
Oni chyba cię nie słyszą.
Nie słyszą.
Emil!
Emil, tam gdzie sędzia.
Murek!
Słyszą.
Murek!
Murek, tam gdzie sędzia.
Tam gdzie sędzia! Pójdź do sędziego!
O dobra, mają, mają.
Tam gdzie sędzia.
Mnie nie słyszą, no.
No to jest masakra. Nie. A tam Filip jest zasłonięty, nie będzie widział. O jest, tam mam Filip jeden.
Brawo, Filip.
Matka nie walczy, ale bronię.
I do przodu gramy, dawaj mocno, dawaj Emil.
<laughs>
Dawaj Emil.
Dajesz, Kazio, lepsze, idziesz!
I dawaj, głowa do góry.
Brawo!
Świetnie. Aj, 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 rzut rożny mamy, dawaj, dawaj.
A, brawo! Rzut rożny, Maciek, Grzesiu. Dawaj, Filip!
Kazik wykonuje, Kazik wykonuje, Grzesiu, bo to jest jego strona.
Kazik! Kazik!
Już nie ma.
Nie no, bardziej tu sobie na linii postaw, że nie w dole. No.
A ile jest?
Możesz wprowadzać, możesz wprowadzać, Kazik, pamiętaj.
A ile jest?
Możesz już wprowadzać, dawaj, nie masz przeciwnika, prowadź.
Kaziu, możesz wprowadzać!
Kazik, prowadź, prowadź.
Wprowadź!
Prowadź, prowadź, no dawaj. Nie ma przeciwnika, Kazik, prowadź. No nie.
No. Kaziu, możesz wprowadzać z rożnego.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo, Filip!
Brawo, Filipo.
O, poszedł. Ale po... E!
Ejo, tam popychadło.
Brawo, Filip, ekstra.
No to już poszło hardkorowo.
No.
Emil wykonuje rzut wolny, reszta do przodu.
No nie ga... Ja już myślałem, ja już myślałem, że kolejny musi wchodzić.
Jeszcze bramkę strzelili, jak
Czy wy w ogóle, czy wy w ogóle na boisku słyszycie trenera, czy nie?
No, no widzisz?
Bo mi się wydaje, że
elegancko.
Ja słyszałem.
nie słychać, co? Okej.
Emil wykonuje rzut wolny,
No teraz to...
Jak ja jestem...
reszta do przodu.
Emil wykonuje!
Dobra, już słyszą.
Reszta do przodu. Do przodu, chłopcy, do przodu.
Jak, ej, jak ja jestem na takiej
Dawaj.
No.
stronie, to nie słyszę.
Ej, zasłaniacie mi tu!
No dawaj.
Pomacham do mamy.
I gramy, Kazik, gramy. Dawaj, dawaj, Emil, dawaj, Filipo.
Dawaj! Dawaj!
Aj.
Ja się właśnie tak zastanawiam, czemu oni nie mają czarnych
Brawo!
Podziękować sobie, przybić piątki, przybić
koszulek jako bramkarz.
Nie wiem.
piątki. Dzięki, chłopcy.